Skąd to wszystko się wzięło? Czy stworzył to Bóg? A może powstało to przez przypadek? Jeżeli Bóg stworzył świat, to czy świat może być zły? Jak mam się w nim odnaleźć?
To było dobre. To, co stworzył Bóg, było dobre. A jeszcze dalej idziemy, idziemy i wreszcie dochodzimy do momentu, gdy stworzył człowieka i słyszę, to było bardzo dobre.
Bereshit bara Elohim. Tymi słowami zaczyna się Biblia, czyli na początku Bóg stworzył.